Siema! Wyobraź sobie dzień bez prądu, internetu, telefonu. Wszystko, co dziś wydaje się oczywiste, nagle znika. Dziś pokażę Ci wynalazki, które nie tylko ułatwiły życie, ale całkowicie zmieniły społeczeństwo. Od rewolucji przemysłowej po erę cyfrową to historia o tym, jak staliśmy się tym, kim jesteśmy. No to zaczynamy! Elektryczność to fundament współczesnego świata. Bez niej nie byłoby światła, komputerów, internetu, szpitali, transportu, niczego, co uznajemy za codzienność. To nie tylko żarówka Edisona, ale cała sieć, która napędza miasta i łączy kontynenty. Jeden dzień bez prądu to globalny paraliż, cofnięcie cywilizacji o sto lat w kilka godzin. Każdy kolejny wynalazek na tej liście zależy od elektryczności. To cichy bohater postępu, który umożliwił każdą rewolucję technologiczną. Następnym razem, gdy włączysz światło, pomyśl o tej niewidzialnej sile.